Okej, nagrywa się? Dobra. Cześć, siemano widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak wybudować domek osadnika. Ogólnie jestem na moim takim świątecznym świecie. I właśnie to jest moja wioska, w której jestem. W kolejnym odcinku mogę wam pokazać moją wioskę, która jest tam, chyba tak, ona jest tam. No więc tak, wybieracie, no więc tak, przechodzimy do budowania. Wybieracie sobie pole. W moim przypadku jest to to miejsce i teraz wam pokażę, jakie bloki musicie w tym mieć. Ociosowany dębowy pień, szybę, dębowe drzwi, dębowe schody, dębowe deski oraz bruk albo kamień. I tak, ociosowanym dębem 4 bloki w górę, później tyle samo brukiem w górę, 2 bruki w górę, szyba i jeden bruk w górę, no i później tak samo. I tak naprawdę generalnie tak się buduje jedną ścianę. Za chwilę się nam dzień skończy. No tak włączyłem nagrywanie, bo chciałem coś dla was nagrać. Wiedziałem, że bardzo czekacie ostatnio na filmy. To wam nagram takie coś. Taki prosty poradnik. Jak ktoś chce rozbudowywać wioskę, taką najprostszą wioskę na świecie, to ten poradnik mu bardzo w tym pomoże. Jednak radzę oglądać do końca, bo jeżeli chodzi o ten dach, to jest trochę trudny. No widzicie, mam swoich osadników. Niektórzy nawet mają imiona nadane jako nick. A tak w ogóle dajcie znać w komentarzu, co tam dostaliście pod choinkę i czy czekacie na święta. A tak w ogóle może macie jakieś plany, bo albo oglądaliście już jakiś świąteczny film. A i tak w ogóle możecie też zrobić też taką ten. Ale też dajcie znaka, czy wam się podobały Zielone 4. Kto nie słyszał jeszcze, to na kanale Palion Zielone 4 już jest, więc można już słuchać. Może zrobię reakcję. Nie wiem, pomyślę. Może będzie fajny taki filmik. Okej. No to ja, widzowie, idę w kimę. Widzimy się jutro.
No dobrze, widzowie, siemka. No, ta informacja była prawdziwa. No nie chodziło mi w sensie o takie prawdziwe jutrze, tylko takie minecraftowe. Nie wiem, czemu mi się tak powiedziało. A tak w ogóle to jest domek świętego Mikołaja. Dajcie znać, czy ładny. O, a jakby ktoś chciał zbudować komin, niech użyje ogniska. Tak na przyszłość. No dobrze, jak to tam było? A, no i teraz sobie bierzecie dowolny blok. Poczekajcie. W moim przypadku jest to kamień, znaczy deski i robicie to tak samo jak ja. No i jak będziecie mieli taką budowę, że już nie będziecie widać szyb, nie będzie widać szyb, to dawajcie schody, bo mi się tak czasami dzieje, że dają się do góry nogami, więc to taki mój sposób. Dzięki temu będziecie mieli zawsze prosto. Ten sposób jest niekradziony, możecie go wykorzystywać kiedy tylko potrzebujecie. Jak znacie, to nie ma za co. Wybierzcie sobie też jedną ścianę, w której wykorzystacie drzwi, bo no to będziecie wtedy mogli na przykład zrobić takie ciekawe, na przykład takie coś. A, to tutaj też obowiązkowo, też musi być deska. Akurat ten domek sam zbudowałem. Może mogło wam się wydawać, że on jest wygenerowany automatycznie, ale nie. Aha, bo... Dobra. No to tak. No i teraz budujecie kolejne. Może tutaj już sobie cięć, albo nie. Budujecie kolejne, ale trochę mniejsze. Tak, żeby to wyglądało, wiecie, tak dobrze. Teraz wypełniacie to.
I tak, taki efekt musi być. Tu, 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 tu i tu. No i co, gotowe. Jeszcze pochodnia jedynie. Poczekajcie, pochodnia. No i tak dajemy według własnego uznania. I co, no to tyle. Jeszcze jedynie łóżko. Czy mam tu jakieś ekwipunku łóżko? A, nie mam. Łóżko takie tradycyjne, czerwone. Okej. O, Radosław, on się akurat nazywa Radosław, a on Aleksander. <laughs> Osadnicy to są fajni ludzie. No to także tak, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, by zostawiać subskrypcje oraz łapki i filmy. No co prawda nie będą się pojawiać codziennie, ale będę się starał, żeby się pojawiały. Generalnie, no taki domek, no wiem, że widać, że jest taki sztuczny, ale teraz część druga, czyli kurde, łopata. Pewnie pomyślicie, po co nam łopata? A teraz już wam mówię. Dzięki łopacie można zrobić coś takiego. Okej. Dobrze, tak. No i tak można sobie łączyć. Właśnie tak to się robi. Takie coś. Kurde. Też. Dobra. Teraz. Dwa. Tak. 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 Stop, no i tak.
Okej, i tutaj takie połączenie. No i co, tyle. Jeszcze sobie tutaj to tak dołączymy, no i będzie fajne. No i tak sobie to się robi. Jak ktoś tak nie umiał budować albo by chciał budować prosty domek na start, jakby ktoś chciał budować taki prosty domek na start, to może się zwrócić do mnie w komentarzach, jak coś przeoczyłem albo coś nie dopowiedziałem, możecie zrobić. Możecie również zrobić wyższe te domki. Nie wiem, czy może zrobię poradnik, może jakieś takie poradniki będą się raz na czas pojawiały, ale będą się pojawiały na pewno. Będę Wam pomagał budować, możemy zacząć robić taką, nie wiem, może zrobię serwer na Discordzie, a no, może zrobię jakiś tam serwer. Dajcie znaka, czy chcecie świąteczny film, bo mogę dla Was zrobić. Właśnie coś tam planowałem trochę. No to co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. No chciałbym jeszcze trochę z wami pobyć, ale niestety nie mogę. Trzymajcie się, widzowie.